Siemano kolano, a ja jestem, ja jestem z tej strony Mati, a dzisiaj gramy w Minecraft. Dzisiaj już kolejny odcinek Minecraft to Minecrafta. Jak, jak wam się podobają takie odcinki Minecrafta, to jak, napi jak napiszecie w komentarzu Minecraft, to przypnę wam serduszko, a w tym razie zabieramy się do, do wygrania Minecrafta. Czyli na początku musimy znaleźć jakieś diaksy. Okej. O, o, mam mało jedzenia. Czekajcie. Okej, właśnie moi drodzy, czekajcie. To, to przypadkiem coś się włączyło. Coś dobra. Posłuchajcie właśnie. Już tyle wbijam kurczaku, jak widzicie tutaj. Chciałem to trochę y, pracować, bo jestem teraz mega głodny. A może sobie zjem. O, to, to teraz mi zdrowo. Ale teraz muszę wykopać węgiel, tylko muszę postawić sobie crafting. Zrobić kilof. O, ups, to motyka. Zrobimy motyka, nie kilof. Dobra, mam kilof. Teraz to muszę zniszczyć. Może nasionami. Okej. Okej, właśnie teraz idziemy właśnie. O! Jakaś jaskinia, ale nie pójdę, bo nie mam pochodni. Prawda. Dobra, właśnie. Kopiemy. O, właśnie zrobimy sobie łopatę, bo, bo, bo łopata by się przydała. Okej. Cyk. O, i mamy łopatę. Jeszcze sobie zrobimy dwa kilofy. Okej, żeby e, nam się nie, nie zniszczyły. Dobra. Bijemy e, żeby żebyśmy dostali się na samą górę tam. Tam gdzieś jest węgiel. O, tutaj jest węgiel, ale potrzebujemy dirta. Jak podoba wam się filmik, to piszcie w komentarzach, a ja wyślę wam serduszko. I, i dzisiaj wbijmy tutaj e, pięćdziesiąt łap, pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, to nagram kolejny taki odcinek, że przechodzę Minecrafta, ale zabijam Withera.
Nie rozmawialiśmy też, nie? Mówię akurat e, To moja sofa, zawsze, że coś wyzdrowieje
Okej, właśnie szukamy węgla. Czy ja zostawiłem crafting? Nie, nie mam. Mam. O, tutaj jest jakaś
Poprzednich
e, no, jaskinia. No to idziemy tam, może tam będzie trochę węgla. Tylko że musimy zrobić te
Jest jeszcze dość sporo, ale
piecyki. Na początku wykopmy glow, ko, cobblestone.
to nie boli, ale to, że możemy założyć wstrząs, być może może uratować komuś życie. Działa jak znieczulenie. Funkcjonariusze
Czekajcie, co to jest za materiał? Nie pamiętam.
oddają również
A gdzie to jest? Nie pamiętam. Ech, nie ma. Okej. Cyk.
Przedstawiciele prezydentów Polski, Andrzeja Dudy i Niemiec Franka-Waltera Steinmeiera.
Ale nic nie widzę.
Dziś przypada pięćdziesiąta rocznica wizyty kanclerza
Okej.
Dudy
Okej, dobra, już. Słuchajcie, już cztery, cztery minuty już to przeszło. Teraz czekajcie, już mam osiem, szesnaście. Dobra. To mi wystarczy na jeden piecyk. Okej. I cyk, mamy. I jeszcze jeden. Czekajcie. Okej, mamy. Mamy piecyk, teraz sobie to zniszczymy. I idziemy kopać. Oczywiście. Chyba to e, węgiel. Żebyśmy mieli pochodnie. O! Oj, nie, nie zaskoczyłem. Dobra, mamy węgiel tutaj. Jeszcze trochę się podsadzimy. Okej. Okej, i jestem przy węglu. Możemy go wykopać. Pięknie, mamy już trzeci level. Okej. Jak widzicie na dole tam. Okej, tutaj już wykopaliśmy. Chociaż węgiel będzie nam bardzo, bardzo potrzebny. Bardzo, bardzo, bardzo mega, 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 mega potrzebny. Bo będziemy musieli, e, e, no, chyba wiecie co, palić, tak dalej. Okej, i mamy. O, tam jeszcze jest węgiel, tak, jak widzicie tam na górze. O, tam. Okej. O, ła.
Jeszcze wyżej. Co? Nie, wie, nie wierzę. W ogóle musimy mieć jakieś łóżeczko oczywiście. Okej. Okej. I mamy. Dobrze, poczekajcie. Bo teraz widzimy się za chwilę. Okej, moi drodzy, właśnie jestem już po kilku minutach. Jak widzicie, już tyle zrobiłam, jest dalej noc chyba. No jest noc już. Wstawiłem pochodnie, bo zrobiłem. I właśnie szukam e, ten. No, żelaza. Nie wiem, co powiedzieć. Ale na razie nie będę grał w Minecrafta, no to widzimy się za chwilę.